Cze- Cześć! Dzi- y, y, Dzisiaj to jest, e, jesteśmy e, diddle fanami, tak samo co moja ciocia. Dobra, e, to pokażę. To ten diddle, który dostałem od cioci, ale prawie przy, wszystkie dostałem od cioci, ale nieważne. To jest ten e, taki diddle, taki szary. To jest diddle śpioch, to jest taki śpioch, ale nie śpioch, tylko diddle, tylko problem, że jest coś z oczami. To jest dzidzia diddle, dziewczynka jeszcze, a to są dwie zakochane diddle, e, które coś na walentynki. To jest bar- bardzo stary diddle, który, który chyba z lat dziewięćdziesiątych, nie wiem których. A to jest Diddle Recykling, który ma koszulkę Recykling.
Ding.
Um, I to jest nasza rodzinka Diddle.
Dziedzinka. I patrzcie, co ta dzidzia ma na ogonku.
No to.
Słodką kokardkę.
A ogólnie, jak nie wiecie co to...
I patrzcie, co można zrobić. Majciochę ściągnąć.
E, no dobra, nie! E, a nie wiecie co to diddle, to diddle to takie jakby myszy takie.
No.
I jeszcze mam taką skarbonkę, ale jest na dole. To są takie jakby takie mysz, mysze, takie, które... E,
Mm, mm, mm.
nie no, gdzie to jest? Czekaj. E, które Tomasz Kotec e, zrobił i, i to są z Niemiec albo z Germanii. E, nie.
Ej, nie pokazuj.
Dobra, to więc to jest nasza rodzinka Diddle. To teraz e, poproszę.
Matka jest zakochana.
Nie, żadna matka. Dobra, to zaczynamy mówić, kto jest kim. To ojciec. A to, to jest, e, to jest matka, a inne to są dzieci.
A to jest starsza siostra, która do piątej klasy chodzi.
To jest, to jest on.
Nie, to jest ona.
To jest on! Patrz!
Niech będzie ona!
To, to jest on!
Nie ona.
Je, to jest e, ona, no bo ma takie rzęsy, a on nie ma.
Nieważne, czy, czy zemści, czy nie. To jest nieważne.
<laughs> Pokazałam twoją twarz. Dobra, to zaczynamy.
Mm.
Od, odcinek pierwszy. Start. <laughs> Ej, bracie!
Co?
Co? Co? Czy, czy pójdziemy zobaczyć do siostry, yy, ten no, yy, do, do, do starszego brata? Tak.
Hmm.
Dobra. Cześć, starszy bracie.
Cześć!
Co robisz?
Szukam mojej starej książki, gdzieś się podziałam.
Jaka ona jest z Narni? Narnia?
Opowieści za najmniej piąta część.
To my ją, y, to pies, y, nie, to, to my zjedliśmy.
Oddawać mi ją!
E, nie, żartuję, pies zjadł ci. Nie, nie, dobra.
Czekaj! Pamiętam, gdzie ją schowałam. Idę.
Masz?
Opowieści z najmniej.
<laughs> Ale to nie jest naprawdę opowieści z Narni, tylko inna książka, ale nieważne.
Nieważne, to są opowieści. Dajcie mi przeczytać.
Narrator teraz mówił, a nie, kurde, ktoś. <laughs> Dobra, to idziemy do tych, e, idziemy do tych zakochanych.
Idźcie stąd, ja przeczytam. Mua!
Co wy robicie?
Gębaj. A, ja biorę filmik na TikToka. Mua! Gębaj. Mua! Łasiuki do...
Eee, eee, dobra, idziemy do, do naszej młodszej siostry.
To jest i...
Cześć mama, cześć tata. I chcesz nasze...
Cześć, cześć.
Czy, czy Suzy może się z nami bawić?
No, ma Instagramka i chyba może. To już umie coś chodzić na kolanach.
Pa, jej! No dobra. Jej! Ej, no to co się pobawimy?
Ja, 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 ja.
Nie wiem. Gugu gaga. Gugu gaga. Hmm. Hmm. Wiem, co się pobawimy. Pobawimy się.
Nie, bo ona szuka książki.
Eee, eee, chyba musimy zobaczyć do siostry, bo coś... Nie, do brata, to nie siostra. Dobra, to idę zobaczyć. Gugu gaga. Dobra.
Mm.
Siostro!
Co?
Co jest? Coś jest.
Uczę się, no pojutro mamy test z matematyki.
To nie, to nie jest matma po pierwsze, tylko uczycie się religii i techniki?
Mm. Tak! Mamy,
Pokaż mi nos. Ale o, zdradzę.
mamy przecież test z tego i z tego i z tej książki.
To jest zeszyt.
I ze sesji.
E, to jest zeszyt od...
E, od y, informatyki.
No. No to ty muszę zrobić.
Dobra.
Jak skończę.
Dobra. E, no jest, okej, jeszcze się uczy się. Gugu gaga. No dobra. To co się pobawimy?
Chowam książki moje.
Hmm.
Następne.
O, coś przyszło. Ale fajna ośmiorniczka, dam. E, to sobie pogramy w konso sole.
Pozbieram.
Nie? A tak.
Dzieci! Dzieci!
Co?
Mała nie może giewką, soję po niej
Ona bawi się ośmiorniczką!
Dobrze, dzieci, a wy sobie pograj.
Ty, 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 trzy, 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 ty, ty, trzy, trzy, trzy. Ileś tam minut później, a jak już się starszy, starszy brat się nauczył i już się powoli im się teraz jest nudno.
Nauczyła dzieci. Hmm. Skończyłam. Sześć książki zrobiłam. Namęczyłam się. Co się okazuje? Whipa. Ojeju.
Muszę zobaczyć, co oni tam robią.
Ja mam niu, po, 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 po.
Hmm. On, ona zapomniała, co musi zobaczyć, co, co tam ich bracie i sio, mama, siostra robią.
Idę do nich zobacz. Siostra i bracie. Mm. Mm. Wstawaj, wstawaj.
Oni są bardzo y, znudzeni, poszli spać. I ogólnie zaraz już mała siostrzyczka zaczęła płakać.
Hi, hi, hi. Hi, hi. O, jestem bardzo śpiąca i
O, coś chyba mama płacze. Dobra, idź tam zobacz. Okej. O nie. O nie, możemy wziąć.
Idź.
Ona, ona, ona chyba zrobiła sraczkę.
Mm,
Aha. <laughs> Dobra, to przebieramy.
Ojeju! To jest... To jest jajo. Ale fajnie. Ściągnijmy.
Mm, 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 mm.
Dobra, wkładamy nową, ściągamy. Wkładamy nową. Nie, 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 nie.
Mm, mm, mm.
O, udało się nareszcie. Dobra, chodź już się położyć. I mi, mi, musimy chyba się położyć. No tak. Mm. Mm. Mm.